Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Z nami niezwykły gość gali Rocky Boxing Night, Kinga Zawodnik. Witaj.
Cześć, dzień dobry, witam wszystkich. <laughs>
Powiedz, co cię po raz kolejny sprowadza na galę Rocky?
No, oczywiście to jest wyjątkowa gala. Jestem, z, w te, na, jestem na tej gali już chyba trzeci raz i za każdym razem widzę tutaj coś wyjątkowego. Nie wiem dlaczego, ale to mnie tak przyciąga wszystko. W ogóle bardzo cieszę się i dziękuję za zaproszenie i lubię być na takich wydarzeniach, bo to niesie też fajną ideę, fajne przesłanie, no i, i jestem. <laughs>
Krystian Karzyszka jako promotor tutaj z Kaszub, tutaj z, z Pomorza, sławił się tym, że robi te gale naprawdę w wyjątkowych miejscach. Tutaj mamy scenerię teatralną. Powiedz mi, jak ty tutaj widzisz sport w takiej scenerii?
Wiesz co, byłam już tam na tej gali, widziałam i pierwsze co jak weszłam, to było takie wielkie wow! Robi to wrażenie, zapiera dech w piersiach, e, więc mam nadzieję, że każda walka będzie naprawdę wyjątkowa i będzie to znakomite widowisko.
Czyli takie widowisko jakby teatralne. Czy uważasz, że tacy zawodowi sportowcy to pewnie aktorzy, którzy dają widowisko publiczności? Można to tak nazwać?
Wiesz co, każde takie wydarzenie w pewien sposób jest widowiskiem. My tutaj przychodzimy, bo chcemy zobaczyć coś fajnego, coś wyjątkowego, e, żeby to budziło też emocje, e, więc myślę, że zdecydowanie tak i e, każdy, kto tutaj przychodzi, to właśnie oczekuje czegoś takiego, oczekuje tych emocji, tych bijatyk, e, tego dopingu, e, no bo tutaj właśnie to jest taka przestrzeń, że każdy doping, każde nawet brawa będą miały taki... Nawet nie wiem, jak to nazwać, wiesz, Ta, taką po prostu energię, taka aura, tak, właśnie, tak, ta, taka, taka adrenalina jednak tutaj jest wyczuwalna na, na odległość. No i tego tutaj oczekujemy.
A powiedz, jak już rozmawiamy o sporcie, bo chciałem porozmawiać, bo <laughs> dużo, no bo słuchaj, ka- każdy człowiek ma tak, że jak ktoś się do niego śmieje, to, to, to automatycznie sam się uśmiecha.
Czemu się tak śmiejesz?
Chciałem porozmawiać o twoim sporcie, ponieważ tam tego sportu swoimi czasy na twoich kanałach, mediach społecznościowych było dosyć dużo. Cały czas to trwa, cały czas jest pasja trenowania?
E, tak, e, chodzę systematycznie na siłownię. Poprawiłam sobie dzięki temu swoją właśnie kondycję i e, to jest e, no mimo wszystko najważniejsze. E, natomiast no też miałam i tutaj podczas wcześniejszych gali e, taką mini walkę z Anią. <laughs> Nie będę mówić, kto wygrał.
Ania, ba- Ania bardzo groźnie spojrzała w tej chwili, pokażmy Anię. <laughs>
<laughs> Gdzie jest Ania? Ania, gdzie jesteś? <laughs> Tak. E, natomiast nie ukrywam, że właśnie przychodząc tak systematycznie tutaj na galę Rocky Boxing Night, e, trochę do tego boksu jednak ciągnie mnie i zapisałam się już na pierwszy trening. A jak to wyjdzie, czy mój, nie wiem, trener, przeciwnik to wytrwa? No to nie wiem. <laughs>
Słuchaj, myślę, że dla mnie...
Będzie, będzie grubo, będzie grubo.
Posłuchaj, jesteś częstym gościem na galach boksu zawodowego ostatnio, tak? Więc, a wiesz, nie muszę ci chyba tłumaczyć jako osobie obeznanej w social mediach i w tym, co się dzieje w naszym kraju i co jest w tej chwili modne. A co jest modne? Tak zwane walki freaków. Powiedz mi, jak ty byś się w tym widziała?
Ojejku, wiesz co, to jest trudne pytanie, bo yy, powiem ta, skromnie, może nieskromnie. Gdyby na stole pojawiło się pół bańki, które zostanie przeznaczone na cele charytatywne e, o e, przeciwdziałaniu właśnie...
Mówimy o złotówkach?
<laughs> Tak. <laughs> pięćset tysięcy tych złotówek. E, I zostanie to przeznaczone właśnie na cel charytatywny, e, na przeciwdziałanie i uświadamianie e, dzieci przeciw otyłości i na jakieś e, hospicjum, które zwalcza e, e, takie cele właśnie onkologiczne sprawy, e, to myślę, że mogłabym wyjść z każdym.
Bardzo piękna idea, ale tutaj przede wszystkim naj, najważniejszą rolę grają emocje, a emocje tworzą jakieś indywidualne konflikty. Powiedz mi, czy ty miałabyś takie konflikty? Masz taki konflikt może, który chciałabyś wyjaśnić w ringu?
Ja jestem osobą bardzo ugodową, nie mam konfliktów. E, wiem, że <laughs> na takie gale freakowe bardzo często te konflikty się tworzy. <laughs> Nie wiem, czy byłabym w stanie, e, s-, wiesz, wyjść i tak, nie wiem, pi, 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 pi i strzelić sobie po mordzie, bo, bo to nagra kamera i będzie się klikało. E, podejrzewam, że <laughs> moja taka walka freakowa na pewno by się dobrze klikała. Więc mówię, jeżeli znajdzie się pół bańki na stole przeznaczona na cel charytatywny, jestem jak najbardziej, mogę siadać do stołu i rozmawiać, w innym przypadku to nie.
Ostatnio Artur Szpilka, obserwując ważenie właśnie takiej gali freakowej, powiedział, że nigdy nie słyszał na jednym ważeniu takich słów na P, na K, <laughs> na, na różnych, różnych obraźliwych, choć co tak, no, zasugerował, że brzmi to trochę, trochę jakby to powiedzieć sztucznie. Powiedz mi, czy ty byś w czymś takim mogła brać udział? Czy mogłabyś się stać taką niebezpieczną Kingą zawodnik, która używa słów na K i na P i na różne?
No jeżeli jestem zdenerwowana, to używam takich <laughs> słów i e, każdy, kto mnie zna, wie, że jestem jednak oazą spokoju. Natomiast jeżeli ktoś mi zajdzie za pazury, no to potrafię pokazać e, swoje i e, łacinę podwórkową też znam, żeby nie było, tak? E, ale żeby to robić tylko tak pod publikę, no to, to nie, nie.
Czyli co, e, publicz, publiczność kanału Rocky ma uwierzyć, że żyjesz tyle lat na świecie i nie było żadnego konfliktu, który chciałabyś wyjaśnić w ringu, tak? No zdradź trochę tajemnicy, no z kimś na pewno chciałabyś się spotkać.
Jejku, no nie, no naprawdę nie. Mi to byłoby wtedy już bez różnicy, czy to byłaby kobieta, czy, czy to byłby facet. No dla mnie to liczy się cel.
Z Rafałem Jackiewiczem na przykład?
<laughs>
Czy z obecnym tu Igorem Marczakiem, <laughs> reporterem telewizji Polsat?
Nie no, myślę, że tutaj pan reporter to nie miałby najmniejszych szans. <laughs>
Panie Igorze, panie Igorze, zapraszamy tutaj.
Nie, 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 ja, ja nie mógłbym uczestniczyć w takiej walce, więc to jest w- wykluczone.
<laughs>
O to to.
Gdzie?
Nie, naprawdę, no nie ma nikogo takiego, e, tak, no, no nie, no nikt jeszcze mnie jakoś tak mocno nie zdenerwował, nie obraził. Em, boję się, żeby po tym wywiadzie się to nie stało. <laughs> No nie.
Nikt nigdy foremek w piaskownicy nie zabrał, nie miejsca na huśtawce. To się nigdy nie wydarzyło. Żadnego konfliktu od przedszkola.
Znaczy nie no, ogólnie wiesz to ze względu na swój wygląd ja miałam bardzo ciężkie dzieciństwo, bo spotykałam się cały czas z hejtem. Nie ukrywam, że do rękoczynów też dochodziło, więc e, ja sobie zawsze radziłam e, i nie mam z tym problemu. Natomiast e, no nie wiem, czy to byłoby warte, żeby wyjść i tak publicznie wycierać takie brudy i nie wiem, e, mówię, no strzelać sobie po mordzie. E, pod warunkiem takim, że będzie to jakaś naprawdę bardzo
Przed chwilą powiedziałeś, że jest to warte pół bańki.
e, cel charytatywny, tak, a nie, że e, właśnie szukanie dymu pod publikę.
Jest to warte pół bańki na cel charytatywny.
Dokładnie tak. I się nie śmiej, bo ja mówię poważnie. <laughs>
Zaraz będzie konflikt, czuję.
O, zaraz tak!
<laughs>
<laughs> Uważaj, bo ja to jest.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.